E, idziemy na pustostan, tutaj przebywa w sumie sześć osób. Idziemy teraz do pani Ani i do pana Andrzeja. Prawdopodobnie spotkamy też e, takiego pana Szczepana, z tym, że on nie jest osobą bezdomną, ale jest znajomym tych państwa i często tutaj bywa sobie.
Dziękuję.
Dzień dobry.
No, pani Agnieszka, dzień dobry.
Tylko idę dzisiaj z towarzyszami.
Dzień dobry.
Dzień dobry, oj, cóż to znowu? Tak bez zapowiedzi. Dzień dobry.
No dlatego chciałam zapytać. To jest pan, który ogólnie nagrywa takie różne e, podcasty, to są takie audycje radiowe w internecie. On nagrywa różne te e, audycje u nas w pensjonacie też z podopiecznymi i tak dalej. Chciałam zapytać, czy możemy, czy nie.
Czy ja tam wiem? Można, co to przeszkadza. A już tyle razy była telewizja i wszystkie różne inne rzeczy i co to nam daje?
Teraz się zabili, znaczy jego złapali już.
Nic. Nic, kompletnie nic. No, no to myślę, że panowie o tym wiedzą.
Mm. Co tam słychać?
To co zwykle, panie Agniesiu. Nic się nie dzieje, nic się nie zmienia. Na jedno lepsze.
U nich i że w porządku wszystko.
I, i powiedziała, że Jasiak umarł.
Nie, no mówię, w zeszłą środę było spotkanie u mnie w pensjonacie, byli pracownicy tam z potrzebnej i powiedzieli, że wszystko w porządku, że jest.
Ja nie wiem, tam chyba, ja tam w niedzielę pojadę do Krysi tam i kupię trzy, cztery paczki papierosów, nie?
A kto to jest ta Krysia?
No tako, zanim Elę poznałem, nie, to z nią byłem, nie?
Mhm.
Z nią i córka jej, jeszcze jej była młodoletnia, nie?
Co?
Panie Andrzeju, ale ja widzę, że pan dobrze wygląda.
Idź nauczyć. No, no od wczoraj Mikołaj go ogolił.
Brodę mu zgoliłem, trochę.
Na wiosnę, no to musi się odmłodzić może, jak on tam
Tak.
No super.
młodszą dorwie.
Trochę nożyczkami, a, a, reszt, a resztę maszynkę.
No jasne, no pewnie, no przecież.
Ma,
Całkiem się tu wszyscy pokłócicie.
No pewnie, a co to?
Każdy osobno będzie mieszkał.
maszynką.
Do wyboru, tyle pokoi do wyboru. Wiosna ciepło, pani Agnieszko, będziemy się ganiać.
Maszynką taką na baterię. A byłem w opiece, trochę mi tam dała puszek, trochę makaronu.
Tak.
No, przywiózł mi też, podzielił się sąsiad ze mną.
I tak jest, jak jest.
A powiecie w ogóle, co się stało, że jesteście osobami bezdomnymi?
Miałam męża przygłupia, przygłupa i sprzedał mieszkanie.
A ani on nie ma gdzie mieszkać, ani ja nie mam gdzie mieszkać. I cóż tu o tym mówić? Córka wyszła za mąż oczywiście, no to miała akurat trafiło jej się chłopaka z mieszkaniem. A synuś tak samo wynajmuje sobie gdzieś tam pokój.
A co było takim momentem,
Zdrada, proszę pana. Ot, co było takim momentem? Chciał sobie inaczej życie ułożyć, to i sobie ułożył. Przy okazji mnie ułożył.
ale do tamtego momentu mieszkaliście Państwo gdzieś w domu?
Mieszkaliśmy, to było jego mieszkanie własnościowe po jego ojcu.
I rozumiem, że byliście małżeństwem, tak?
No jak najbardziej, proszę pana.
I wyrzucił panią?
Mnie nie wyrzucił, grzecznie poprosił, żebym się wymeldowała, bo miałam dostać mieszkanie zastępcze. No jak to wie pan, no uwierzyłam, to się i wymeldowałam.
I co dalej?
No i dalej, no mieszkania nie dostałam. No i co dalej mogę jeszcze panu powiedzieć, to co widać.
A długo pani już tutaj mieszka? Trzy?
Siedem, siedem lat.
Siedem.
To już mieszkamy siedem lat.
Siedem.
No w maju będzie siedem lat.
W tym miejscu, tak?
Tak, jest.
Tak, w tym miejscu.
No my się dłużej, no tak.
Ale to bez... A bezdomni państwo też są siedem lat czy dłużej?
Ja jestem czternaście. osiemnaście. Nie, czternaście lat.
No ja można powiedzieć, że siedem.
Tak, czternaście.
A ciebie to koledzy wysterowali.
Pracowałem, robiłem. Dobrze, piłem to piłem. Nie, to, to nie ma istotności. Piłem, piłem i będę pił.
No to ma dużo wspólnego.
Ale ja zarabiałem o, pieniędzy od groma. I nie chcieli ani płacić, ani nic. Więc wreszcie się zdenerwowałem i wyszłem z tego domu i powiedziałem nie.
Czyli Andrzejku, można powiedzieć, że ty jesteś bezdomnym z własnego wyboru. Otóż to. Bo ja nie jestem bezdomna z własnego wyboru.
Ale da... Ale...
A ty tak chciałeś.
No tyle.
To jest osobny przypadek.
Da się być bezdomnym tak naprawdę z wyboru?
Jak się chce, to chyba tak.
To nie.
Ale pan chciał być bezdomny, czy pan miał dosyć tamtego? Bo to, to jest pytanie.
Miałem dosyć wszystkie, całego życia.
No ale lubiłeś chodzić sobie tam.
Ja chodziłem i po jelonkach, i po wszystkim.
No sam powiedziałeś, że jakbyś miał teraz mieszkanie, to i tak byś chodził.
To nie żebym chodził.
No no właśnie, no to czyli
No tak, ale jakby...
To już jest, to już jest, to już nawyk, to już jest nawyk.
trzeba to lubić, robić.
Ja kiedyś też nie mógł, ani bułki nie znalazłem, ani nic nie znalazłem.
Jakby mi ktoś dał na przykład, tak jakbym wygrała na Loterii trzysta tysięcy, to ja bym tu pięciu minut nie była.
No to
Pięciu minut by mnie tu nie było.
No tak, ale tak naprawdę to chyba jest kwestia mm, samego wyboru miejsca, gdzie się mieszka, a nie tego, czy jest się osobą bezdomną, czy nie, tak?
A można się, pani Agnieszko, do wszystkiego przyzwyczaić. Ja przez pierwszy rok w ogóle nie mogłam się przyzwyczaić do takich warunków. Ja się w ogóle nie potrafiłam odnaleźć.
A teraz potrafię ugotować i na piecu, i nawet umiem rozpalić w piecu, umiem podłożyć do pieca.
No tak, ale
No narąbać drzewa to już nie umiem niestety.
brak sił, tak?
<laughs> Może nie brak siły, po prostu brak umiejętności. Kiedyś próbowałam, jak nie było chłopaków, ale nic mi z tego nie wyszło absolutnie. Nie chciałam sobie wstydu zrobić, bo by się ze mnie śmieli. No i dobrze.
A pan, panie Andrzeju, gdyby pan, nie wiem, właśnie miał możliwość zdobycia mieszkania, to nie chciałby pan mieszkać w normalnym mieszkaniu?
Tak, chciałbym mieszkać i płaciłbym za to mieszkanie, ale wie pan co? I tak bym chodził po śmietnikach, i tak bym chodził po śmietnikach.
Bo?
Nie ma takiego wyboru. To już jest jak tak zwany wybór.
Jak alkoholik powiadasz.
Nie, to jest tak zwany, to już, to już jest, weszło mi w krew.
Ale lubi pan to?
Tak? I to uwielbiam. Wczoraj akurat znalazłem smartfona Sony Ericssona i to ładnego. Taki z tysiąc pięćset złotych kosztuje. Kiedyś srebra znalazłem, złota. To, to dużo, żem naznajdywał. I na tych śmietnikach, no teraz co? A wie pan, ile znaleźli ludzie? W tamtym roku to chyba znaleźli pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Na śmietniku?
Tak, no na śmietnik. Rozbili i pięćdziesiąt tysięcy. I wyleciało.
Parelce, tak? No, grzejniku.
Nie, w takiej farelce.
No to grzejnik jest.
Farelce, no.
No to jest grzejnik, Andrzej.
pięćdziesiąt tysięcy złotych znaleźli.
Ale panie Andrzeju, czy, czy co, pan jest szczęśliwy z, z takim życiem, jakie pan ma teraz?
A, a co mam się iść powiesić?
No ale mówił pan w sumie, że pan lubi chodzić po śmietnikach i to mnie właśnie zastanawia.
Lubię i będę lubił, i będę lubił. Nawet jakbym miał mieszkanie, no.
Aha.
Przecież mi go chyba nikt nie da.
Jest coraz więcej ludzi chodzi po śmietnikach, proszę pana.
A wie pan, że coraz więcej ludzi chodzi po śmietnikach?
I to takich porządnych ludzi, dobrze ubranych ludzi.
I to dobrze.
Mhm. Słyszałem o tym, już, mi, już jedni ludzie mi mówili właśnie, że, że tak jest.
Naprawdę. Kiedyś było można, tak jak Andrzej chodził na początku, jak ja zaczęłam być bezdomną, to Andrzej dużo więcej rzeczy znajdował. To było w ogóle coś niesamowitego. Ludzie z lodówek wyrzucali mięso mrożone, świeżusieńkie mięso mrożone, kiełbasy pomrożone, no świeże, ze sklepów wyrzucane, kurczaki, naprawdę. Teraz jest coraz mniej, bo coraz więcej jest bezdomnych ludzi.
A czy państwo żyjecie tylko z tego, co znajdziecie? Czy macie jakiś zasiłek, czy coś?
Tylko z tego, tylko z tego, absolutnie nie.
A proszę mi powiedzieć, czy da się z tego, no jak, czy wystarcza na wszystko to, co się znajdzie?
Ojejku, no na takie życie, no, no z głodu nie umieramy.
Mhm.
Na pewno nie. Palić też mało co palić, to tam z tym różnie bywa, bo no, przeważnie no co, jak się jak stać, to kupujemy sobie machorkę, robimy sobie skręty. Bo to tanie jak papierosy.
Aha.
A jak nie, no to się zbiera pety, wykrusza się do puszeczki, proszę pana, i robi się skręciki.
Czyli, ale jedzenie to raczej kupujecie, czy znajdujecie?
A jedzenie raczej tak. Przeważnie znajdujemy, jeżeli zarobi, to się kupuje. No takie mleka, to ja takiego ze sklepu to sobie rzadko się znajdzie, chociaż też się znajduje. To świeże.
A oprócz tego znajdujecie, <clears throat> przepraszam, coś, co y, sprzedajecie i macie z tego pieniądze i coś kupujecie?
Tak. No tak jak Andrzej często trafia telefony komórkowe całkiem dobre.
To tak ludzie wyrzucają te telefony?
Tak, ludzie wyrzucają. Kupuję sobie po prostu nowszy model, a stary idzie do śmietnika.
Hm.
No różne rzeczy. No przecież znalazł piękny telewizor plazmę. Koledze oddał. W kartonie zapakowany ze wszystkimi dokumentami.
Zamiast sprzedać?
No, trzydzieści cztery cali, tak?
Przecież
trzydzieści cztery cali. No. Dziękuję. Chodzi chłopakowi idealnie do tej pory.
No niesamowite.
Niesamowite, no niesamowite. Rzadko coś takiego się zdarza, ale się zdarza. Ale idzie sobie ktoś taki i po prostu wyrzuca.
Ja tutaj widzę, że pan Andrzej generalnie się pogodził ze swoim losem i...
Tak mi się wydaje.
Dawno się pogodziłem.
A, a, a pani...
No, czy ja się pogodziłam? Pewnie, że chciałabym to zmienić jak najbardziej, no ale no, no u nas się nie da niczego zmienić. Pójdzie pan do opieki, to się patrzą na pana jak na jakiegoś, nie wiem, no.
Idiotę.
Przynajmniej na alkoholika.
A przepraszam za pytanie, ale czy pani pije?
Czasami tak.
A czy jest pani alkoholiczką?
Czy ja wiem? Mi się wydaje, że wszyscy z nas są alkoholikami, ci, którzy piją. Po prostu.
No to chodzi o to, czy może pani żyć bez picia bardziej chyba, nie?
Jak najbardziej, już w ogóle nie piję przecież.
Od dawna?
No, od miesiąca. W ogóle.
Czyli nie jest źle.
Nie jest źle, no. Mogę patrzeć nawet, że o, mój facet sobie pije piwko, czy tam wódeczkę. Ja nie, nie, nic mi to nie przeszkadza.
A dlaczego pani...
Mówię sobie nie i nie.
A dlaczego pani nic nie zmieni w swoim życiu?
A co mam zrobić, proszę pana? Byłam w opiece po operacji, bo nie mam śledziony. No i dostawałam zasiłek. No a w końcu powiedzieli dość i dziękuję. Tylko dlatego, że mój konkubint nie ma dowodu osobistego, to ja mam na tym cierpieć?
A nie rozumiem.
Nie dostałam. No bo prowadzimy wspólne gospodarstwo domowe, no to po co mi zasiłek? No mój konkubint nie miał dowodu osobistego, no. Wielki problem, prawda? No przepraszam, potraktowano mnie jak śmieć, a więcej nie pójdę, dziękuję.
Ale jaki to ma związek, bo nie rozumiem.
Ja nie mam pojęcia, jaki to ma związek.
Czyli pani nie może dostać zasiłku, bo konkubent co?
Nie, no musi mieć konkubint mój dowód, bo prowadzimy razem, żyjemy i prowadzimy wspólne gospodarstwo, więc on musi okazać swój dowód, muszą zapisać jego zarobki i moje zarobki, no i jest wielka przechera.
A konkubent ma zarobki?
No musi wykazać, że zarabia na puszkach, na kabelkach, które odetnie od lodówki, bo to się wypala, to z tego jest miedź. No musi powiedzieć, ile zarabia mniej więcej miesięcznie. No miesięcznie zarobi dziesięć złotych na przykład, albo sto złotych mu się trafi. Trudno określić ten zarobek.
I to się wykazuje w jakimś urzędzie?
No trzeba to podpisać, że tyle zarabia.
W ośrodku pomocy społecznej. Taki zasiłek, e, zasiłek, o którym mówi pani Ania, można w ośrodku pomocy społecznej uzyskać, tak?
Tak, w ośrodku pomocy. No zasiłek.
No i teoretycznie pracownicy wiedzą, że państwo są osobami bezdomnymi i pewnie utrzymują się właśnie ze zbierania złomu i tak dalej, tak?
Tak. Tak.
Więc muszą, podejrzewam, tak średnio miesięcznie zdeklarować się, jaki mają ten dochód, tak?
Podać dochód, dochód. No tego nie da się przewidzieć niestety.